Dzień dobry, witam wszystkich. czwartego czerwiec. Od razu siatkóweczka. Zmieniam feromony i dyspenser feromonowy i podkłady lepowe, tak żeby mieć dobry obraz przez weekend, co się dzieje. Co do owocówki, tu mamy osiemnaście sztuk, o ile dobrze liczę, dziewiętnaście, więc tu sytuacja się nie zmieniła. Tu nowy wkład. Zostawiam dwa feromony, zobaczymy. Także na owocówce sytuacja się nie zmieniła. Idziemy do zwójki siatkóweczki, bo tam już jest dużo ciekawsza sytuacja. Wczoraj było osiemnaście sztuk od dwudziestego piątego maja. Dziś, o ile dobrze liczyłem, nałapało się w ciągu doby osiemnaście sztuk, więc jest to bardzo duży lot, jak na zwójkę siatkóweczkę. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, tu jest trzydzieści dwie sztuki i też zakładam świeży dyspenser i świeży podkład lepowy. I zaraz w poniedziałek będzie tu pryskane na tych kwaterach. Niestety jest to już, są to duże loty. Zobaczcie, tak wygląda zwójka siatkóweczka. Może mi się uda coś więcej przybliżyć. O. A tu jedziemy do owocówki. I tak wygląda owocówka jabłkóweczka. Są to motyle nocne, więc typowo aktywne nocą. Tą aktywność było wczoraj widać, kiedy pryskałem. Widać było właśnie typowo siatkówkę jak lata. I prawdopodobnie, no zobaczę jeszcze na dolnych kwaterach. To zabieram, żeby sobie nie śmiecić. Zobaczę, jak sytuacja będzie wyglądać na dolnych kwaterach. Jeśli będą tak samo duże loty siatkówki, to prawdopodobnie, jeśli pogoda mi pozwoli, dziś zrobię zabieg. Jeśli nie, bo zapowiadają jakieś deszcze na popołudniu, na noc. Jeśli nie, no to będę robił zabieg zaraz w następnym tygodniu, w poniedziałek prawdopodobnie. Więc do zobaczenia na dolnych kwaterach.
Witam ponownie na dolnych kwaterach. Zwójka siatkóweczka. Już tu liczę. No i nawet pszczółka się złapała niestety. dwadzieścia dwie sztuki. Zostawiam tak, bo zaraz będę wymieniał. I idziemy do owocówki. Teraz zobaczymy, co się dzieje w owocówce tu. Tego, co podejrzewam, będzie podzielony zabieg. Tu dolne kwatery pójdą jakieś dwa trzy dni odstępu prawdopodobnie, a górne kwatery zaraz w poniedziałek, jeśli tylko będzie pogoda, owocówka. No i powiem Wam, na owocówce dwa, cztery, sześć, osiem sztuk, czyli tu mam bez zmian, też zostawiam otwarte, bo zaraz będę wymieniał. Idę szukać grzyba teraz. Parcha. Czy mam tu parcha? Teoretycznie tu no nie powinno być. Tu mam mączniaka, zobaczcie, piękny okaz. Ale akurat to jest dosyć wrażliwa odmiana na mączniaka. Parch jako parch. No tu go nie ma, gdzieś jakieś przebarwienia na liściach. Ale nie jest to związane z parchem. Wcześniej, bodajże w czwartek, robiłem analizy liści na makro mikro. Z analizy wynikło to, że jest dobrze. Nie mam żadnych niedoborów. Wszystkie składniki praktycznie podstawowe, wszystkie podstawowe składniki były na poziomie dziewięćdziesiąt pięć do stu procent. Azot jedynie tam delikatnie odstawał, bo było go około dziewięćdziesiąt procent, ale to są wyniki dopuszczalne, więc z azotem nie będę sobie tutaj nic robił, a dosłownie będę go nawet ograniczał troszkę. No, zawiązało fajnie. O, o to się najgorzej boję, bo jest to odmiana wielkoowocowa i ona się lubi rozpychać. A jeśli nie ma miejsca między owocami, to wtedy właśnie czy to zwójki, najbardziej zwójki lubią atakować właśnie w takich miejscach.
Więc idę wymieniać pułapki, znaczy pułapki, dyspensery i nowe podkłady lepowe i prawdopodobnie dziś jeszcze będzie koszenie trawy w jednym miejscu, na jednej kwaterze przy Goldenie. Także w razie czego wkleję jeszcze krótki filmik z koszenia. Pozdrawiam. Cześć wszystkim. Ferdek trzydzieści sześć dwadzieścia pięć S, no i kosiareczka warecka, dwuwentylatorówka, dwuśmigłowa, jak to się mówi, szerokość dwa metry. I powiem wam tak, wszystko by było fajnie, gdybym miał w miarę fajne, równe pola. Jeśli bym miał równe pola, mógłbym sobie tym zasuwać i po dwanaście na godzinę. Niestety, no nie mam równych pól, więc jeździ się sporo wolniej. Kosić ładnie kosi, fajnie się to zachowuje. Jedyna opcja to to, że bierze no bardzo nisko. I płozy, które tutaj są, no fajnie. Mogły być ciutkę szersze, ale schowane pod spód, tak jak przy rozdrabniaczach większych. Ale niestety, no tak jest to zrobione, jest zrobione. Jeśli mam miękkie boczki, tak jak tu, to po prostu, zobaczcie, ryję, ryję sobie tak na bokach i trzeba to wszystko, trzeba to podnosić. Poza tym fajnie się zachowuje, podejrzewam, że trzydziestka by sobie dała radę bez problemu z tą kosiarką. Jest możliwość tu założenia przesuwu hydraulicznego. No, nie montowałem, nie po to było kupowana, była kupowana kosiarka właśnie dwumetrówka, żeby montować przesuw i przesuwać pod drzewka. Od tego mam duży rozdrabniacz, przesuwam sobie go na bok jak trzeba i jadę pod samymi drzewkami. Jesteśmy tutaj w Goldenie. Golden tu jest dwunasto-trzynastoletni. No nie, przegiąłem. Ten akurat tutaj ma a, dziesięciolatek gdzieś. Tak, gdzieś będzie dziesięć lat. Robiłem gibereliną. Robiłem też globarylem. Wcześniej poszedł pomonit. Mam nadzieję, że tutaj się zacznie to różnicować. Tu jest taki fajny patent, że jest posadzony dosyć gęsto.
a nawet bardzo gęsto, to kilka przęseł. Tam później jest już normalnie co metr, metr dwadzieścia. To jest dosłownie co pół metra. Na tym kawałeczku mam no problem tego typu, że tu zawsze mam drobne owoce. Ze względu na to, że jest gęsto nasadzone, tutaj nawadniania nie mam. I tak to wygląda. Obok tu jest golden osiemnastoletni praktycznie. Zobaczcie, starsze drzewa zawiązały fajnie, radzą sobie dobrze. Tu też jeszcze na drewnianych słupkach, które trzymały konstrukcję, to akurat pierwszy rządek nie wytrzymała konstrukcja kiedyś, słupki się porozjeżdżały, popękały, więc to tak troszkę się tam powywracało, ale daje radę, daje golden. Zobaczcie, wszystko pod palcem, co nie chcemy, odchodzi, więc tutaj przerzedzanie, mam nadzieję, dało radę. Odchodzą fajnie niektóre, więc podejrzewam jeszcze do końca tygodnia już powinno być, do końca następnego tygodnia powinno być widać, jak to się będzie różnicować, jak tu będą odpadać te zawiązki. No i tak, zobaczcie, ferdek i szerokość dodatkowa na boczki w moim przypadku w zupełności wystarcza. Tak jak mówię, bez problemu trzydziestka by sobie z tym poradziła. Dużego zapotrzebowania na moc to nie, nie ma, bo tu jest, poczekajcie, dwadzieścia pięć kilogramów, a kosiarka waży trzysta sześćdziesiąt kilogramów. No fajny sprzęt, można tym szybko pomykać. No i efekt koszenia jest, no słuchajcie, idzie, idzie nisko. Idzie bardzo nisko nawet. Ale tak jak mówiłem, jeśli miękkie są boczki, to zobaczcie, ryje na bokach. Trzeba ją delikatnie wtedy podnosić. I tak by to wyglądało. Dobra, wracam do roboty. Pozdrawiam. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, to zapraszam do komentowania. Jeśli nikomu nie przeszkadza, to zapraszam do subskrypcji. Co jakiś czas będę montował jakieś tam filmiki, pokazywał, co się dzieje, jak to wszystko wygląda tak naprawdę w praktyce na gospodarstwie, że to Tak, nie mam za dużej tej trawy, ale chcę ją skosić, żeby było już gotowe, żeby spać sobie spokojnie. I jeszcze złapiemy ładny, piękny zawiązek i kończymy film. Na razie, cześć.